To było 7,5 minuty, ale słuchaj, było takie, wiesz, hardkorowe, że no, wiesz, długo musiałam dochodzić do siebie.
Niby 5 minut, ale te 5 minut zamienia się w godzinę. Miało być lepiej. Znaczy z mojej strony, ale wyszło gorzej. O kurde. Za krótko się przygotowałem. Au. A strach pomyśleć, co będzie później.
Nikt was tutaj rozpieszczać nie będzie.
Nie udało się tyle.
Zarżnąć człowieka można w 15 minut.
To jest rzeźnia, jest walka.
Nie ma twardzi.
To jest przerąbane, nie jest lekko.
Kto się wycofuje?
Co roku jest coraz ciężej, w tym roku to jest po prostu rzeźnia.
Nikt was tutaj na siłę do niczego nie zmusza. Kto nie chce, wraca do cywilizacji.
Zero litości, no mercy, nie?
Razem z zasobnikiem schodzi ci kawałek skóry z pleców.
W tym roku jest ostra jazda, tak nie było mocno, nie?
Albo pada i wszyscy się topią, albo wszyscy padają z początku toru słonecznego. Dlatego też co roku trzeba wymyślić coś innego, coś, co ich zaskoczy, a jednocześnie nie spowoduje, żebyśmy mieli jakąś tam sztampę i robili cały czas to samo. Zestaw konkurencji jest tak ułożony, żeby po pierwsze sprawdzić praktycznie wszystkie grupy mięśniowe, to jest raz.
Po pierwszym wrażeniu, bo to jest bardzo często mylne. Tutaj to widać na selekcji, że osoby, które przychodzą do selekcji, to nie są wcale takie osoby, które na pierwszy rzut oka patrzy się na nich i myśli, że o, to jest komandos, na pewno twardy facet, bo z reguły wysocy, dobrze zbudowani, no oni nie przychodzą do selekcji. Przychodzą do selekcji osoby szczupłe, wysportowane, które nie mają problemów z marszami, nie mają problemów Z koordynacją swojego ciała na wysokości. Takie osoby mają większe szanse podczas selekcji, ponieważ to jest impreza, która sprawdza jakby człowieka, jego sprawność fizyczną pod różnym kątem i w różnych kategoriach, dlatego wszechstronność jest najważniejsza.
W pierwszym dniu odpadnie 12 osób. I później ten poziom imprezy wzrośnie, bo musi wzrosnąć. No i będziemy trzymać, jak to mówię, rękę na pulsie, żeby nie było ani za mocno, żeby to wciąganie tej beczki do dna nie było zbyt szybkie, bo ona pęknie, nie za wolne. Bo wtedy się okazuje, że każdy mówi, a to sztukę to uda.
Senny dworzec w Drawsku Pomorskim. Pozorny spokój. Odpoczynek po podróży i testach sprawnościowych w Pucku. Selekcja jest dla najlepszych. Nikt nie przyjechał bez przygotowania.
O 19:11 wyjechaliśmy z Pucka i tutaj byliśmy 5:43 na miejscu. Ponad 10 godzin jazdy. I 4 albo 5 przesiadek, już dokładnie nie pamiętam teraz.
Spodziewam się wycisku.
Lekko nie.
Ciężki sprawdzian. Zobaczymy, co pokaże życie.
Jakaś przygoda pewnie będzie.
No mam nadzieję oczywiście, że dotrwam do końca.
Tyle do przodu, nie poddawać się.
Teraz wyjdzie wszystko. Co i jak.
3 dni sobie daję. Zostawiam się na jeden dzień. A później zobaczymy.
Będzie dobrze. <laughs> Nawet jeden dzień będzie nieźle.
Nie przyjechałem tutaj, żeby pograć w kartę, tylko żeby zawalczyć jak prawdziwy mężczyzna.
Po co tu jestem? Żeby się przekonać, ile jestem wart.
Instruktorzy z każdą godziną selekcji będą kojarzyć się wyłącznie z niesłychanym wysiłkiem, ogromnym trudem, uporczywą walką.
Za jakieś 35 km stąd jest punkt, gdzie dojdziemy, ale my nie pójdziemy prosto. Więc walniecie dzisiaj 50 z różnymi niespodziankami. Teraz witam Was oficjalnie na Drawsku. Wszystkie decyzje podejmuję sam, po naradzie z instruktorami. Moja decyzja jest zawsze nieodwołalna i ostateczna. Nie możesz to dawaj. Nikt was tutaj rozpieszczać nie będzie. Nie ma jakiś tam... Nie ma kawioru, kanapek.
Przy tym wysiłku fizycznym, gdzie naprawdę snu jest niewiele i cały czas praktycznie coś się dzieje, nawet te 4,5 tysiąca kalorii jest niewiele. Na selekcji tutaj nikt nie przytyje, a raczej schudnie to zdecydowanie. To jest ogromny wysiłek.
Nie polecam picia wody z kałuży z innych rzeczy. To nie są górskie strumienie. Komórkę, zapalniczkę, jeżeli ma, możecie włożyć dokument.
Brak zegarka powoduje kolejną sytuację stresogenną. Nie wiemy, która jest godzina, za ile będzie zbiórka, generalnie ile mamy jeszcze czasu wolnego.
Jeżeli zgubisz opaskę, kończysz grę. Jeżeli chcecie zejść z trasy, to po prostu powiedzcie po męsku, sorry. Złamało mnie, schodzę, więc nie róbcie takich numerów. Zgubiłem opaskę. W życiu trzeba umieć przegrywać. I dla nas jesteście wszyscy jednakowi. Ktoś się wycofuje? Jeszcze się dobrze zastanówcie. Prawo zwrot.
Od tej chwili uczestnicy selekcji stają się bezimienni. Są tylko numery na opaskach. Rozmowy są zabronione. Nie ma telefonów, zegarków. Wszystko po to, by zdezorientować uczestników. Jeszcze bardziej podporządkować ich instruktorom.
Ile tam jeszcze? 50 chyba, tak? Damy radę.
To, że na końcu idę, nie znaczy, że jestem najgorszym. Pozory mylą. Skurcze mnie zaczęły przynajmniej łapać. Tempo, oddech, za ciężki zasobnik, wszystko.
Start.
Znęcałem się nad ludźmi jak trzeba. Ale o to chodzi w takim programie.
Wszystko można sprawdzić. Psychikę, wytrzymałość fizyczną też.
Zawiodłem ludzi, którzy we mnie wierzyli.
No, doszedłem do wniosku, że udawanie nie wiadomo kogo nie ma sensu, to po prostu było ponad moje siły. Zobaczyłem, co to jest. Jestem szczęśliwy. Mimo że tak szybko odpadłem. Nie ma łatwych i trudnych konkurencji, tylko im dalej, tym trudniej, im dalej, tym gorzej.
Ciężko.
3 dni sobie daję. W najlepszym przypadku. To jest rzeźnia i walka i tego nie widać.
Instruktorzy nadają umiarkowane tempo. W każdej chwili mogą przyspieszyć. Wtedy kolumna się wydłuży. Na końcu pojawią się maruderzy.
Przykro i wstyd oczywiście.